Holendrzy zrobią z Bednarka kołowrotek.
Potwierdza się wszędzie, szukają kozła ofiarnego i Robert być może odejdzie, bo to od niego zależy, jak się uprze, powie, będę w Barcelonie i koniec, bo ma kontrakt podpisany, ale no, na pewno ma pod górkę.
Na równo miesiąc przed meczem Polska-Holandia na Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery spotykamy się po to, aby podyskutować o tym, jak w tym meczu będzie. Miesiąc y, niby długo, ale jak to często powtarza nasz stały ekspert Jan Tomaszewski, nie za miesiąc, tylko jutro. No właśnie, mam nadzieję, że połączenie z panem Janem już jest. Dzień dobry, panie Janku.
Dzień dobry, witam pana, witam państwa.
No panie Janku, zacznijmy od tego meczu z Holandią, bo po to się spotykamy, żeby z widzami o tym meczu y, porozmawiać. Kadry powołanej jeszcze nie ma, troszkę na to mm, poczekamy. Natomiast chciałem pana zapytać, czy mm, pana ocena tego, co może wydarzyć się na Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery, różni się troszkę w jakiś sposób od tego, co było tuż po meczu z Walią, tym meczu, który dał nam awans na Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery. Krótko mówiąc, czy w pana sercu jest więcej optymizmu, czy jednak pesymizmu?
Yy, o, oczywiście dzień, dzień dobry, za chwileczkę przejdę do tego, natomiast na dzień dobry chciałbym pogratulować Polskiemu Związkowi Piłki Nożnej, bo dowiedziałem się, że czternastego sierpnia na Stadionie Narodowym w Warszawie odbędzie się Super Puchar Europy. Jest to wiadomość nieprawdopodobna. Gratulacje, gratulacje jeszcze raz, gratulacje dla wiceprezydenta Zbigniewa Bońka, który na pewno ma tam swój udział i będzie to promocja, naprawdę promocja polskiej, polskiego futbolu. Czyli stadiony mamy, organizacje mamy, do tego brakuje tylko i wyłącznie wyników naszych drużyn ligowych czy naszej reprezentacji. I teraz przejdę do, do meritum sprawy. Tak, dlatego że Walia jest to przeciętny zespół. Poza tym umówmy się, że no cóż, na finał Mistrzostw Europy zakwalifikowało się pół praktycznie drużyn europejskich i trudno było się tam nie zakwalifikować. Nasi mieli szanse ogromne w grupie, niestety przegrali wszystko, co mogli przegrać, łącznie ze swoją reputacją i w tej chwili dla tej drużyny i dla tego pokolenia jest ostatni dzwonek. Dlatego ja tutaj jestem optymistą, jeśli chodzi o jedną rzecz. Tu nie, Nie mam jakiejś ambicji. Mistrzowie Europy, będziemy mistrzami Europy, wyjdziemy na pewno z grupy i będziemy grali dalej. Ja mam tylko jedną takie, takie moje marzenie, żeby wreszcie ta nasza drużyna narodowa pokazała styl gry, <clears throat> tak jak mieliśmy to na Mistrzostwach Świata z Francją, a nie z Argentyną. Żebyśmy się po prostu nie wstydzili. Proszę, mamy w tej chwili hokeistów, którzy zagrali po dwudziestu latach chyba w tej najwyższej grupie, ale nie wstydzimy się za nich. Po prostu oni grają, przegrywają, ale to takie wrażenie jest, że nie są najgorsi i potrafią się przeciwstawić najlepszym. I ja tego żądam właśnie od, od moich młodszych kolegów, bo ich na to stać. Na co dzień grają w europejskich drużynach. Michał Probierz powiedział, że praktycznie poza Piotrkiem Zielińskim, do którego powrócę później, no wszyscy grają, ci, którzy są przewidziani dla niego. I poza tym Michał Probierz jeszcze jedną rzecz bardzo ważną, ja tak odebrałem, że powiedział, że na zgrupowanie powoła dwudziestu sześciu zawodników. To mi się podoba. Dlaczego? Wytłumaczę jeszcze, dlaczego ten mecz jest jutro. Proszę Państwa, rywalizacja już się skończyła. Selekcjonerzy, sztab szkoleniowy jest po to, żeby wyselekcjonować tę dwudziestkę szóstkę. Ja wiem, że mieli sto czterdzieści czy sto czternaście, teraz zostało pięćdziesięciu w zainteresowaniu, ale czy im się to podoba, czy nie, muszą wytypować dwudziestu sześciu. Na zgrupowaniu nie może być, nie można dopuścić do rywalizacji, bo mogą być kontuzje. Tam trzeba przećwiczyć jakieś stałe fragmenty gry, tam trzeba przećwiczyć jakieś e, rozumienie obrony z pomocą z Robertem Lewandowskim. Tam pewne rzeczy trzeba przećwiczyć. Wynik w tych spotkaniach z Ukrainą i z Turcją dla mnie nie jest ważny. Ważna jest gra, jak się zaprezentujemy i czy coś z tego y, skorzystamy. I to jest, to jest jeszcze raz mówię, jeszcze raz wszystko, y, co mam do powiedzenia. Mamy po prostu w tej chwili dostosować naszą drużynę, nasze umiejętności do, do tego, co nam zafundowała UEFA, że Super Puchar będzie w Warszawie czternastego sierpnia, gdzie spotkają się, ja bym chciał, żeby się spotkał Real Madryt z Bayernem Leverkusen, który do tej pory jest niepokonany. No i spotkają się najlepsi piłkarze świata. O to chodzi. I, i wreszcie doceniona została po raz któryś Warszawa.
Tak jest, zdecydowanie. Za to, że w Polsce zorganizowany będzie Superpuchar Europy, należy no, nasze piłkarskie władze na pewno bardzo mocno pochwalić. Wielkie emocje. czternastego bodajże tak, czternastego sierpnia te emocje się szykują na Stadionie Narodowym. Holendrzy zrobią z Bednarka kołowrotek.
No nie, nie, nie. To, proszę Państwa, ja sobie przypominam mecz, nie tutaj w Lidze Europy, kiedy tam zremisowaliśmy dwa dwa i, i Frankowski dał nieprawdopodobny, jakby, jakby to powiedzieć, szwung do tego, żeby strzelić im dwa gole. Oni nie są jakąś super drużyną. Tu wszystko zależy od tego, jak będziemy grali. Wszystko na to wskazuje, że będziemy grali systemem pięć cztery jeden. I ja mówię, no po ostatnich spotkaniach ja, ja wyobrażam sobie, że ta piątka w defensywie to będzie Kasz po lewej stronie, który będzie grał obrońcę, przepraszam, po prawej, po prawej, po prawej, który będzie grał nie tylko, będzie grał obrońcę wtedy, kiedy będziemy się bronili, natomiast tak, będzie grał obrońca, obrońcę wahadło.
Po prawej, po prawej, Kasz. Po prawej czy po lewej? Po prawej. To wahadło takie.
Po prawej stronie będzie grał również Frankowski, oni się już rozumieją. W środku trzech pomocników, Dawidowicz, Bednarek, Kiwior, którzy grają, na co dzień grają albo trenują z najlepszymi piłkarzami świata i na lewej obronie i na lewym tym wahadle Zalewski, który dla mnie jest objawieniem drużyny narodowej i oby tak było dalej. W pomocy właśnie to, co już powiedziałem, Frankowski, Śliż, Piotrowski i Szymański. Dlaczego Szymański? Dlatego, że Piotrek Nowak, raz, że nie wiadomo, co jest z tą kontuzją, wiadomo już w tej chwili, że zagra najprawdopodobniej w ostatnim meczu kilka minut, żeby po prostu pożegnał się za te, ile chyba dziesięć lat grał w Napoli. Chcą, żeby kibice go pożegnali, ale co z jego kontuzją, nie wiadomo. Poza tym wiadomo, że ten, te pół roku, ten, te pół sezonu Piotrek miał zmarnowane, bo raz, że nie grał w Barcelonie, drugi raz, że no różnie tam do niego się odnoszono, że, że szykują nową drużynę. Piotrek za dużo zrobił dla Napoli, żeby go w tej chwili odstawić, ale nie grał. A jak grał, to bardzo asekuracyjnie. Dlaczego? No wiadomo, że przejdzie do Interu, już w tej chwili wiadomo to na sto procent, że podpisał chyba w styczniu czy w lutym tę umowę, że przejdzie do Interu, no i trudno, żeby tutaj y, złapał kontuzję w jakichś grach. Zresztą Napoli bez niego, również bez niego, no prezentuje się bardzo słabo po mistrzostwie. W tej chwili praktycznie grozi im to, że nie zagrają w żadnych y, pucharach. No ale to ich, ich sprawa. I dlatego mówię, Szymański i Robert jako dziewiątka. Mam nadzieję, że wreszcie malkontenci i przede wszystkim selekcjoner przekonał się do tego, że Robert jest tylko jeden. Najlepszy piłkarz w historii naszej, naszej yy, ojczyzny, naszego futbolu. Jeśli gra jako środkowy dziewiątka, tak jak grał w Bayernie, strzelał co sezon trzydzieści do czterdziestu bramek. Tutaj zrobili wielkie halo, wielkie naprawdę halo, że Robert w pierwszym sezonie zrobił, zrobił króla strzelców, strzelił dwadzieścia goli, grając cztery mecze więcej, no bo wiadomo, że ta liga liczy dwadzieścia drużyn, a osiemnaście liczy niemiecka. I co? I po tym królu strzelców odpadli. Po prostu oni odpadli, grali beznadziejnie słabo. Odpadli wtedy chyba z Interem po pierwszym roku. Także to mówię tutaj, Robert, bo dlaczego? Robert grał z tyłu, grał jako pomocnik. Oczywiście Robert jest tak wielkim piłkarzem, że może zagrać jako ostatni obrońca. Ale czy warto? No, przekonali się w Barcelonie, że nie warto. I tutaj Robert musi grać jako jeden, nie grać dwoma dziewiątkami, bo w tym momencie w drugiej linii tracimy jednego zawodnika i tutaj mogą nas Holendrzy rozegrać, bo oni właśnie będą grali poprzez drugą linię. I to jest, to jest praktycznie wszystko. Jeśli chodzi jeszcze o Roberta, proszę Państwa, obawiam się, no bo Robert w tej chwili naprawdę przechodzi ciężkie chwile, bo no cóż, wielki Xavi, a jeszcze większy Laporta, a jeszcze większy Deco szukają teraz kozła ofiarnego. I tym kozłem ofiarnym, to co myśmy, panie redaktorze, mówili dwa lata temu, że to nie jest dla niego klub.
No już, to już dawno tak.
Nie jest dla niego klub, bo przeszedł z lepszego klubu do gorszego. I to niestety yy, potwierdza się, potwierdza się wszędzie. Szukają kozła ofiarnego i Robert być może odejdzie, bo to od niego zależy, jak się uprze, powie, będę w Barcelonie i koniec, bo ma kontrakt podpisany, ale no, na pewno ma pod górkę. I ja nie wiem, czy dzisiaj Robert nie będzie grał w pomocy, albo może w ogóle posad- zostanie posadzony na ławę.
Bo przypomnijmy, dzisiaj mecz Almeria kontra Barcelona w lidze hiszpańskiej.
Dlaczego? Tak, jeszcze jedną rzecz chcę przypomnieć. Proszę Państwa, Robertowi brakuje trzech trafień do tego, żeby wyrównać się z Dowbykiem z Girony.
Tak jest.
Grając z ostatnią drużyną, no z drugoligową, bo oni są drugoligowcami, grając z drugoligowcami może strzelić kilka bramek, może się zbliżyć, ale jest to niebezpieczne założenie. Dlaczego? Proszę Państwa, w tych bonusach dla, dla Bayernu Monachium jest również to, że jeśli Robert zdobędzie króla strzelców, to Barcelona będzie musiała bonusy pewne zapłacić dla, dla Bayernu Monachium. A umówmy się, Barcelona jest bankrutem na dzień dzisiejszy.
A tam jakąś, pani, panie Janku, wie, wie pan co zrobią, tak?
I każdy...
Chwycą, złapią za dźwignię, dźwignia w dół i będzie kasa.
Spokojnie, już teraz nie, nie tak bardzo chwycą, bo już ci, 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 ci kasowicze z dźwigni zaczynają się wycofywać, także jest, każde pieniądze się liczą.